No więc tak się prezentuję, rzadko noszę kitkę, ale czasami się zdarzy. Mam założony zwykły taki czarny dresik. Pogoda nie rozpieszcza, jest ogólnie szaro, buro i nie podoba mi się to, jak wyglądają ostatnie dni. Tutaj na stoliku leży książka, którą ostatnio czytam, jestem już całkiem daleko, także można będzie się spodziewać jakiejś recenzji na TikToku, myślę. Ostatnie szare dni mocno raczej spędzam na tym, żeby właśnie sobie czytać książki, pisać książki, to pozwala mi się trochę oderwać, <laughs> że tak powiem, i nie myśleć o tym, jak brzydko jest na dworze. No też trochę pracuję przy zwykłym komputerze i no troszeczkę właśnie teraz mniej streamowałam, no po prostu no nie gram tyle. No, także jest jak jest, zaraz jedziemy na zakupy spożywcze, bo tam wszędzie to mi wychodzi. No, z tych baby hairów, jakby ich tak uzbierać wszystkie, to ja sobie grzywkę mogę zrobić. A Dawid siedzi w swojej ciemnej jaskini.
Rozpisuję sobie odcinek.
A pogłaskasz?
Co?
Kotka.
A za każdym razem jak z domu wyjadę.
Czasem słyszę, co tam pierdolicie, ale chuj mi kontrakty, procedury, CRM, brykole, deale, drafty, relacje, estymacje, plany, briefy, wille, jachty.
Nie mamy pieniędzy? 2 złote?
Nic z tego mnie nie jara, gdy mi pisze.
Jedziemy z chłopakiem na zakupy, tymczasem zakupy z chłopakiem.
Came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing gonna sleep this night. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Idę zamieszkać w krzaku. Dzień porzuconego rozbitka. Pierwszy. Jednak mnie zabrał. Czy jestem adoptowana?
No.
Jestem zgubą?
No.
Nice.
Ale mają brudne auto.
To po prostu jest przyciemnianie karoserii zamiast szyb. To ładnie sobie wjechaliśmy. Ile tego mięsa wziąłeś? 373 zł. No ładnie wiater robi. Tego to nawet nie podniosę. W sensie bez sensu, bo on będzie pusty, będzie się wywalał. Niech tu stoi. Może się na trawie aż tak często nie wywali. Nie wiem. To ma zimno jest.
Ona wie. Ona czuje.
No i jesteśmy już w domu, jak mam być szczera, nie przepadam za rozpakowywaniem zakupów. No ale za chwilę się za to wezmę, tylko najpierw może coś zjem. W lodówce no całkiem, całkiem pusto powiedzmy. Ale mam tutaj mój sos z wczoraj, makaronik, dodatki, czyli ser, oliwki i orzeszki. To sobie teraz po prostu odgrzeję. Przy okazji zwolniłam trochę miejsca w lodówce, tak więc będzie łatwiej wypakowywać rzeczy.
No i lodówa pełna, wypakowana. Moje jedzonko. Gorące, gorące.
Co robię? Podgrzewanie łyżki.
No i Dawid co tu będzie coś gotował, więc ja idę jeść. Zaraz mi bateria padnie, więc chwilę mi zajmie. Co tu machen, kuchen? Gemüsen und Papriken. Very good.
Na razie warzywa jako podstawę, a potem kurczak.
Patrzcie, mam w ogóle jakieś noże różne. Wszystko. Jest 15:20, poczytałam trochę książki, dosyć dużo, jeszcze chyba wrócę do niej. Taki o, ten dzionek, taki właśnie chill day, leniwy dzień. Dawid sobie coś gotuje.
No ja oddaję.
Spalony. Spalony.
Nie jest spalony, jest ładnie smażony.
Spalony. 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 Mam teraz właśnie dylemat, czy chcę zaczynać kolejny rozdział w książce czytać, czy może już usiąść sobie do pisania, czy może iść już te ciuchy wyprasować, czy może już myśleć o streamku. I jeszcze mam parę rzeczy takich drobnych do ogarnięcia, ale to tam za jednym posiedzeniem ogarnę. Wszystko mogę, nic nie muszę. <laughs>
Jeśli każdy kawałek ujawnia. I o co chodzi z tymi cyframi? Może te cyfry to jakieś... Szeryf co znowu?
Jesteśmy w środku galaktycznej wojny, a Ziemia jest łupem!
No i prasowanko skończone, co prawda już część rzeczy pochowałam do szafy. No i teraz muszę to tylko w sumie schować. Teraz mam do wyboru albo czytanie książki, albo pisanie książki, albo streamek. Jest godzina 16:20, więc myślę, że może zrobię takiego wczesnego streamka, żeby skończyć wcześniej i cały wieczór mieć jeszcze właśnie napisanie książki i czytanie. Więc myślę, że to jest całkiem dobry plan. Jeszcze muszę parę rzeczy zrobić przy kompie i muszę jeszcze usiąść do paru rzeczy, więc chyba po prostu idziemy teraz do kompa i zrobić streama. Quit. Siedzę już przy kompie, mam jakieś 20 nieodczytanych wiadomości. Chyba tego nie ruszam. Chyba tego nie ruszam. Podpowiadam może po streamie. Albo wieczorem jakoś późnym. Nie wiem. <laughs> No dobra, podpisywałam od razu. Mam już to za sobą. Lampkę zapalamy. O, teraz to już jest super jakość. No i co, no już się powoli przygotowuję do streamka. Tu gra, tu podgląd, tu różne pierdoły, więc powoli będę siadać i streamować. Streamek, moja postać biega, przynajmniej ja nie muszę, no ja jestem tutaj. Sobie pewnie tak spędzimy trochę czasu na tym streamku. Jest chyba okej. Daily vlog, nie daily. No bo ja nie wiem, jak mam to nazywać. No już na czacie piszą. <laughs> Ale są. Jest 21:13, więc ten stream potrwał dosyć długo. No i co jakieś chyba, może jutro rano się umyję. Te włosy muszę zwłaszcza umyć, więc może jutro rano.
Na Kicku. kick.com/tak przez 2u.
Reklamujesz się na moim bardzo znanym kanale YouTube, tak?
Wyślijcie mi donata.
Wyślijcie Dawidowi donata, bo jest biedny. Musi siedzieć i grać. I jeść ten sam obiad z rzędu. Przez najbliższe 3 dni.
Bardzo dobry obiad zrobiłem. Jutro chyba zrobię znowu ten sam obiad. W tej samej ilości i też go znowu za ten.
No. No ja na obiad jem to samo, co na kolację jem to samo, co na obiad. I co wczoraj.
Musisz.
Wiemy, co u chłopaka, wiemy, co u kota. Ciężkie życie, harowanie i zarabianie, prawda, Plamko? Biedna jesteś. Gratuluję pani. Gratuluję egzystencji. Super robota. Super. O książkach streamek na TikToku.
Tak, wspólne pisanie, tak. Piszemy razem, chociaż na razie teraz gadamy o książkach. Więc to jest takie na luzie Trochę pisanie, trochę gadanie.
<laughs> No właśnie. Chyba zaraz dołączę do pisania.
Obecnie głównie gadanie, ale powiedzcie mi, o co chodzi. Dlaczego ta książka kosztuje 120 zł?
Temat książek zainspirował mnie, by chwilowo przestać czytać i iść pisać.
A, to jakieś takie specjalne wydanie, okej.
Ciemno.
O, dalej w niewielu drukarniach proponowane, w sensie oferowane. Ja pamiętam, <laughs> jak ja chciałam zrobić, przestała cena, więc też z tego zrezygnowałam. To rozumiem troszeczkę tą cenę. Jeszcze do tego dochodzi licencja, właśnie ta dystrybucja. Jest... <laughs> Nie będę marudzić, na razie legimi jest okej. O książkach i to żebyśmy jeszcze coś tam porobiły w trakcie.
Dosyć dużo napisałam, będę jeszcze pewnie siedzieć już do późna i dłubać i pisać. Pewnie w międzyczasie jakaś przekąska wleci albo jakieś coś jeszcze do picia. Także tak sobie chilluję. Tak wygląda taki mój luźniejszy dzień. Muzyczka jednak leci. Pisanie z jakąś panią jest. I boki. Wszystko dobrze. Dobra, no i update'ik jest już po północy, skończyłam właśnie pisać, powoli robię się zmęczona, więc pójdę już zaraz po prostu spać. A oczywiście kiedy jest wena, to trzeba ją wykorzystać i pisać ile się da, więc po prostu popisałam troszkę dłużej i będę się po prostu zbierać do spania, także to by było na tyle z tego vloga. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał, że miło sobie spędziliście czas. No i tyle, miłego dnia albo dobranoc i trzymajcie się, pa pa!